Myślę, że czasami warto jest poświęcić chwilę na to, żeby po prostu pooddychać. Stanąć, pomyśleć o tym, co daje satysfakcję, o tym, co chce się robić, o tym, za co jest się wdzięcznym i po prostu pomyśleć o tym, co się ma, bo bardzo często nie doceniamy jednak tej normalności. Myślę, że bardzo często jednak jest tak, że jeżeli nic się nie dzieje, to jest to po prostu niedoceniane. Musi być super, żeby docenić, żeby powiedzieć, że jest fajnie. A tak naprawdę ta normalność, to, że w naszym życiu nie wydarzyło się nic złego ostatnio, to jest fajny powód do szczęścia. Chciałem się doświetlić, ale nie mam drugiego statywu, więc, więc się nie doświetlę. Eee, co ja tu robię? Dlaczego nagrywam? Nie wiem. Jakby dotychczas... E, chwilę. O. Więc e, nie mam pomysłu. Nie wiem, nie wiem, co to będzie. E, dotychczas w przeciągu ostatnich kilku lat robiłem wiele rzeczy dziwnych. Mm, rozwoziłem żarcie, robiłem kolczyki. Miałem pomysł na otworzenie firmy, nawet ją otworzyłem. Próbowałem rozwijać się na różnych dziwnych obszarach. I stwierdziłem, że nagram filmik po prostu. Nie mam pomysłu na ten filmik. Jakby nauczyłem się, że żeby zacząć cokolwiek robić, to trzeba to po prostu robić. Więc nagrywam. Ale chciałbym powiedzieć, że żeby zacząć coś robić, warto po prostu to robić. I jeżeli chcesz coś osiągnąć, to musisz być w tym wytrwały. Jestem chujową osobą do mówienia o byciu wytrwałym, ponieważ mm, Robię wszystko szybko, bez zastanowienia i przez chwilę. Jakby to mnie cechuje. Natomiast mm, myślę, że teraz może być podobnie. To będzie moje pierwsze, może i ostatnie wideo, ale mm, żeby coś robić, żeby coś osiągnąć, żeby z czymś zacząć, nie trzeba nawet do końca chcieć. Trzeba to robić, po prostu. Czasami się zmusić. Jeżeli chodzi o trening, tak jest, że zaczynamy ten trening i wyjście z domu jest najtrudniejsze, a potem już nagle nam się chce. I mm, tak samo może być w tym przypadku. Stwierdziłem, że nagram ten filmik, bo myślałem z dobre dwa tygodnie o tym, co zrobić, jak zrobić, jaki projekt, co przekazać, co powiedzieć. Tyle chcę przedstawić. I co? I nagrywam. Nagrywam, nie mam pomysłu na to żadnego. Więc e, tak. Mam taki plan, gdzie po prostu trochę do was porozmawiam. Opowiem wam żart. Opowiem wam żart, tylko najpierw się przebiorę, bo strasznie jest mi gorąco. Dlaczego płetwonurek skacze tyłem do wody, a nie przodem? Hmm? Nie wiecie. Tak myślałem, że nie wiecie. Jakby skoczył przodem, to by wpadł z powrotem do łodzi. I co? To tyle, jeżeli chodzi o moje plany na to wideo. Więc e, tak. Nawet nie wiem, czy to ma jakikolwiek sens. Chciałbym, żeby to było wszystko. Chcę robić to, na co mam ochotę. Nie chcę kontentu, który będzie jakoś ukierunkowany. Będę grać tu w planszówki. Eee, czemu powiedziałem to jako pierwsze? What the fuck? Będę nagrywać swoje przemyślenia. Tak jak teraz. Stoję i gadam głupoty. Eee, będę nagrywać jakieś rzeczy daily. Czasami coś ugotuję. Ostatnio zacząłem gotować. To bardzo dużo powiedziane. Ostatnio zacząłem używać cebuli. Jest taka osoba w moim życiu, która od wielu lat nakłaniała mnie do używania cebuli i okazało się, że faktycznie jest smaczna. Warto dodawać cebulę do różnych dań. Yy, więc będę czasami też gotować.
Myślę, że nic skomplikowanego raczej. Co będę tu jeszcze robić? Rozmawiać z innymi, z ludźmi, których warto moim zdaniem wam przedstawić i pokazać. Będę grać w jakieś gry, nawet w te mobilne. Będę wrzucać makeovery tego, co robię, bo czasami mam okazję robić teledyski, czasami mam okazję robić sesje fotograficzne, więc na pewno tego tutaj nie zabraknie. Będę dzielić się po prostu swoimi spostrzeżeniami na temat życia, które nas otacza. Nie liczę na to, że te filmiki będą miały jakikolwiek zasięg. Chcę zbudować sobie tutaj taki obszar, który będzie dla mnie możliwy do analizy potem. Będzie dla mnie pewnego rodzaju obrazem mojej osoby. I nie nastawiam się na nic. Kompletnie na nic. Więc jeśli oczywiście chcecie to śledzić, patrzeć, śmiało, dlatego to publikuję. Natomiast e, nie liczcie na spójny content. Tu będzie wszystko, po prostu. Zawsze chciałem to robić, zawsze chciałem w jakiś sposób dzielić się swoimi spostrzeżeniami, więc mm, po to właśnie to jest. Tak. Muszę zmienić baterię. Ten będzie lepszy. Słuchajcie. Przychodzi facet do barmana i mówi: poproszę piwo bez soku. Barman mówi: jakiego soku? A gościu mówi: a może być bez malinowego. <laughs> No. E, <clears throat> ogólnie chciałbym... Nie chciałbym udawać tutaj żadnych emocji. Nie chciałbym, żeby to było jakieś wybujałe emocjonalnie. Nie chciałbym, żeby to było smutne wtedy, kiedy nie trzeba. Nie chciałbym udawać tutaj, że mam całą masę energii każdego dnia i po prostu będę nią emanować i wszystko jest super, pięknie i cudownie. No nie. Jakby chciałbym mówić tutaj o tym po prostu, jak jest. Jak przez cały tydzień albo miesiąc będę w chujowym nastroju, to będę mówić, że mam chujowy nastrój i mówić z tym, jak się czuję. Wszyscy mamy czasami chujowy nastrój. I To też jest spoko. Spoko jest akceptowanie swoich emocji. Spoko jest moment, w którym akceptujemy to, że hej, w tym tygodniu nie chce mi się podnieść z łóżka. Totalnie w to nie umiem. Ale się tego uczę. Mm. Można jakby często sporo mówić, a w praktyce wychodzi zupełnie inaczej. I no u mnie bardzo często tak jest, że mówię mądre rzeczy typu akceptuj każdą emocję, a potem wychodzi tak, że nie mogę odpocząć, bo przecież muszę być produktywny. Akceptuj każdą emocję, a potem wypominam sobie, że za długo jestem smutny i forsuję w sobie, że życie jest piękne. No. E, ostatnio spróbowałem paluszków z sezamem, nie polecam. Jakby nic fajnego. Naprawdę. Ani to nie jest słona przekąska, ani nie jest satysfakcjonującej konsystencji. Nie lubię też rzeczy, które chrupią, więc może dlatego. I, mm, i to też jest okej. Właśnie. Nowe pokolenie. Osoby, które są w pewnym wieku, nie wiem. Ciężko określić ten wiek, ale e, wśród młodszych osób się to pojawia. Nawet kwestia jedzenia. Jeżeli coś nam nie smakuje, to jest okej, że nam to nie smakuje. Coraz częściej jednak zdarza się, że jest to akceptowane. Ale jak się spojrzy na to pokolenie czterdziesto-pięćdziesięciolatków, okazuje się, że nawet preferencje co do jedzenia muszą być dla wszystkich takie same. Muszą być takie, że wszyscy jedzą wszystko, bo o, a on nie je flaczków, a on nie je grzybowej. Masakra. No nie. Jakby fajnie by było, jakby każdy jednak był inny i miał swoje preferencje. A nie na starcie traktowane jest to jako jakaś wada, że czegoś nie jesz, że coś ci nie smakuje. Dobra, będę kończyć, bo myślałem, żeby ten filmik miał jakieś pięć minut. Ile można mnie słuchać, tym bardziej, że nie mam pomysłu na to wideo. W ogóle. Po prostu stanąłem, włączyłem kamerę mm, i, i zacząłem nagrywać, więc e, nie spodziewałbym się, e, że to będzie super ciekawe. E, ostatnio złożyłem takie, takie coś.
To jest y, Groot z Lego. I ma w środku mózg, faktycznie. Y, jest różowy klocek w środku. Super. Y, coś chciałbym jeszcze powiedzieć. Chciałbym powiedzieć, że y, jeżeli już to oglądasz i, i y, spodziewam się jakichś pięćdziesięciu wyświetleń, to mm, śmiało możesz napisać w komentarzu, mm, jaką masz wizję. Mm, może nie jaką masz wizję. To też możesz, ale jeśli jest coś, co chciałbyś zobaczyć na tym kanale, po prostu możesz to napisać. Myślę, że coś na pewno wymyślę. I plan jest taki, żeby to robić. Po prostu. Chcę sprawdzić, co się wydarzy, jeżeli będę to robić bez większego ładu, składu, kontentu, będąc takim, jaki jestem. Po prostu. I ciekaw jestem, gdzie mnie to zaprowadzi. Jak będzie się to rozwijać. Plan jest taki, żeby to, co robię, nie było bardzo jakościowe. Może od czasu do czasu bardziej się wysilę. Natomiast chciałbym, żeby to po prostu było. Może to będzie taki zwykły shitposting, ale hej, każdy ma wolną wolę. I nie musicie tego oglądać. Możliwe, że będę gadać samemu do siebie. Możliwe, że do tego momentu filmiku dotrwały dwie osoby i właśnie wśród nich jesteś. Każdy ma wolną wolę, a taka jest moja, żeby robić chujowe rzeczy i wrzucać je do internetu.